When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Hej! Witajcie na kanale Sypnia Planuje. Dzisiaj kolejny dzień z życia. Zobaczcie, kogo my tu mamy! Naszego słodziaka. Pokażemy Wam, czym Adasiek się bawi, czym się interesuje. No i musimy, słuchajcie, posprzątać w pokoju, bo dzieci zrobiły z rana straszny bałagan. Wstały po piątej i po prostu pozwoliłam im zrobić totalny bałagan w pokoju, także trzeba koniecznie to posprzątać.
G, G, G. Nie sprzątaj.
Tak? <laughs> Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszamy do oglądania. No dobrze, to zaczynamy od tego, że ja muszę posprzątać całą kuchnię, bo z rana piekłam jeszcze ziemniaki na obiad do pracy. W ogóle jak zwykle niepozmywane, nieposprzątane po śniadaniu, także żebym miała czas zrobić to, co trzeba w kuchni i ogarnąć ten dom, to Adaśkowi zaproponowałam zabawę w błotnej kuchni. Ostatnio zrobiłam troszeczkę rewizji w zabawkach. O! A propos y, bałaganu. Zabierzemy sobie taki jeden cały pojemnik y, właśnie na balkon i Adasiek będzie mógł się bawić y, Play-Doh. Tutaj?
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Słuchajcie, jest tak ciepło, że Adasiek po prostu położył się na kafelkach. A pomimo tego, że ja tutaj wczoraj dokładnie myłam podłogę i wszystko tutaj właśnie też z błotnej kuchni, bo Adasiek dostał brokat i wyglądało to wszystko naprawdę fatalnie. To pomimo tego, że myłam podłogę wczoraj, to już tu jest zakurzone. No wiadomo, balkon to tak jak decking na ogrodzie. No ale nic, jest, kafelki są cieplutkie, więc, więc okej. Pomyślałam, że zanim Adasiek zrobi wielki bałagan, to pokażę Wam, co mamy w tym właśnie pudle z zabawkami Play-Doh. Bo wszystko, co tu jest, słuchajcie, Tak, naprawdę wszystko jest jeszcze po dzieciach mojej siostry. Podejrzewam, że każda z tych zabawek ma z dziesięć lat. Ale co zabawne, to naprawdę nowsze wersje tych zabawek ciągle można znaleźć w sklepach. Bo niedawno właśnie wybieraliśmy prezent dla koleżanki Adasia i prosiła o zestaw dentysty Play-Doh. Nasz, słuchajcie, wygląda tak. Jest już naprawdę bardzo okrojony. A w sklepie znalazłam praktycznie identyczny. No fakt, u nas brakuje jakiejś tam części i w ogóle, ale ogólnie wszystkie tematyki są te same. Do tego mamy jeszcze takie autko. Słuchajcie, to autko jest fajne, bo oczywiście można tutaj ciąć, ale wszędzie z boku, jak zobaczycie, formy, z których można odcisnąć przeróżne narzędzia. I to jest naprawdę bardzo fajne. O, na kołach. O, o to mi chodziło. Zobaczcie, kask, tutaj jakaś siekiera. Tutaj też mamy różne narzędzia. Także naprawdę bardzo fajna zabawka. Co tu jeszcze mamy? Oczywiście ceratkę, którą jeszcze kiedyś używałam, jak bawiliśmy się Play-Doh normalnie przy stole. Teraz już praktycznie tego nie używam. O, tu mamy, słuchajcie, ośmiornicę. I ta ośmiornica również jest w sprzedaży, gdybyście chcieli. Ona jest przecudna, bo ma przeróżne macki, w których są właśnie dziwne, różne narzędzia do cięcia. Zobaczcie, takie fajne można sobie odcisnąć. Je się tutaj układa. I ta ośmiornica, ogólnie tu wkłada się Play-Doh, czyli ciastolinę. I tutaj może wychodzić. Mamy trzy takie różne zestawiki. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, tu mamy rybki, to z zestawu z piaskiem kinetycznym. O, ale tu jest na przykład ciągle wiertarka od naszego e, dentysty, bo przecież dentysta boruje. I my w ogóle zatrzymujemy jeszcze te foremki, które są pokrywkami od niektórych Play-Doh, z których też...
Czy widziałeś? O, może popatrz. Ten robi tak jak w- taką długą gwiazdkę.
Aha, tutaj też jest kawałek od dentysty i tu się właśnie robi ząbki. I można te ząbki wkładać. O, to tak powinno wyglądać.
Do, do dziurek.
Różne w ogóle ym, foremki, słuchajcie. To też nawet jak kupowałam Play-Doh, na przykład dwa pudełka Play-Doh i były cztery takie foremki do wyciskania, takie turystyczne, bardzo fajne. To też jest z jakiegoś e, zaginionego zestawu, gdzie można sobie rybkę taką już w trzy D odcisnąć. To jest bardzo fajne.
Tutaj kolejny zestaw właśnie do ośmiornicy. Kolejna, kolejne dwie macki. One tu wszystkie pasują bardzo fajnie. Pomożesz mi? Dziękuję. Tu jeszcze kolejne. Co kombinujesz? <laughs> Co zrobiłeś? Jest ciasteczko! Babeczka wyszła piękna.
Nie, tutaj się robi babeczka, co teraz wgładzam.
Także e, ośmiornica, jakieś auto do cięcia, takie fajne e, budowlane. Dentysta i przeróżne kształty właśnie e, do wycinania. Tu mamy też podstawkę, gdybyśmy chcieli odłożyć nasze skarby. Także to tyle, jeżeli chodzi o nasze zabawki. One wszystkie mieszczą się właśnie fajnie w tym pudle, które mamy z zestawu z Ikei. Utrzymuje to porządek. Asia nie potrafi jeszcze otworzyć tego pudełka z ciastoliną.
Mamusiu!
Śliczne. Więc bezpiecznie trzymam to po prostu na niskim poziomie ze wszystkimi innymi zabawkami. Oczywiście wszystkimi plastikami Asienka może się bawić, a tego nie otworzy. Także pewnie kiedyś się zdziwię, bo się kiedyś nauczy, ale póki co <laughs> jesteśmy bezpieczni. To jak już jesteśmy w kuchni, chciałam Wam pokazać mój jeden ulubiony patent, który po prostu uwielbiam. Jest to właśnie bańka na wodę. Słuchajcie, wydaje się, że bardzo proste. Dzieci mają przeróżne butelki, tak jak tutaj na przykład Asia ma, czy Adasiek też chodzi z różnymi butelkami, ale one bardzo szybko się opróżniają, zwłaszcza latem. I kolejne uzupełnianie albo pamiętanie o tym, żeby ta butelka zawsze miała w sobie wodę, jest na pewno dość trudne w zabieganym dniu. Więc taka parolitrowa bańka dostępna dla dzieci, dla własnego użytku, nie dość, że to Montessori, wiadomo, że to ja, to jeszcze po prostu naprawdę ułatwia nam życie codzienne, bo dzieci w każdym momencie mogą podejść, kubeczek stoi zawsze obok. Co dla mnie zrobiłeś? Wow, ale zobaczcie to!
Mamusiu, to... O, muszę jeszcze tego uszykować na górze.
Okej.
Po prostu dzieci mogą w każdej chwili podejść i nalać sobie wody. Kubeczki zawsze są obok i ja też proszę, żeby oni wypijali tą wodę i odstawiali kubeczek. Także Asieńka też już próbowała, oczywiście dlatego ten dyspenser stoi właśnie w kuchni, a nie nigdzie przy stoliczku śniadaniowym, gdyż tu są kafelki. Jeżeli coś się rozleje i postoi troszeczkę dłużej, to nic się tym kafelkom nie stanie, ale jest naprawdę genialne. Drugą rzecz, którą, na którą bardzo ubolewałam wprowadzając się do tego mieszkania, to jest to, że talerze, słuchajcie, i wszystkie mam po prostu u góry. We wcześniejszym domu miałam je w szafce na dole, Adasiek mógł ją otworzyć, wyjąć swoje małe talerzyki, wziął sobie stołek, sięgnął do szuflady po sztućce i mógł nakryć sam do stołu. Tutaj, słuchajcie, no nie mam miejsca na dole w szafkach, żeby postawić talerze i długo szukałam rozwiązania, aż w końcu znalazłam, słuchajcie. Tutaj w narożniku są półeczki takie ozdobne i tam właśnie położyłam sztućce takie ozdobne i w tym momencie odłożone po prostu na półeczkę od razu jak dzieci siadają do śniadania, to po prostu proszę ich, żeby nakryły do stołu, czy Adasiek, czy Aśka biorą po prostu po jednym talerzyku, po łyżce, po widelcu. Asia też się uczy, bardzo się myli, najczęściej to po prostu chwyta wszystko po kolei, jeżeli chodzi o sztućce <laughs> i ona najchętniej na przykład naleśnik jadłaby łyżką i tak dalej, i tak dalej, ale uczy się, tak? Ja podchodzę do niej i mówię jej, to jest łyżka, weź łyżkę. Tak czy inaczej. Słuchajcie, jestem mega zadowolona z tego pomysłu. Polecam Wam naprawdę każdemu, kto ma malutkie dzieci, żeby tak się nauczyć tej samodzielności. Wiadomo, już nam się talerzyk rozbił. Ja byłam w szoku. Kasia po prostu złapała jedną rączką talerzyk, tak jak zawsze, pomimo tego, że ja ją upominałam. I ten talerzyk jej się wysunął z rączki i się roz, rozpadł. Ona prawie się popłakała, pomimo tego, że ja nie zareagowałam. Ona prawie się rozpłakała, tak jakby to była, nie wiem, jakieś zwierzątko albo cokolwiek innego, ono się roztrzasło i już go nie ma. E, także fakt, e, pozbyliśmy się jednego talerzyka, ale to jest koszt tego, że w tym momencie, że ona wie, że to jest szklane, może się rozbić, popsuć i jest już bardziej ostrożna. Dobra, nagadałam się już chyba wystarczająco. Zobaczmy, jak tam Adasiek ze swoimi plejdowymi wypiekami. Się wycisnąłeś? <laughs> Wyszły mu włosy, pokaż ładnie do kamery. Wyszły mu włosy, super. Fajnie. Cieplutka jest ta podłoga, co? Tutaj trochę kurzu jest, ale dobra.
Teraz je biorę. Jeden włosek tutaj. Ja muszę położyć wszystkie. I muszę położyć ciach, go,
A, i ozdobiłeś babeczkę, no super. Bardzo fajnie.
ciach.
Słuchajcie, Adasiek wczoraj w kieszeni przyniósł dwie pestki brzoskwini zawinięte w chusteczkę. Okazało się, że w przedszkolu zjadł dwie brzoskwinie i powiedział, że chce zasadzić i będzie miał drzewka. Także ja przez noc namoczyłam te pestki w szklance wody. Teraz pozwolę Adaśkowi je posadzić. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Adasiu, co robisz?
Biorę brzoskwinkę.
To masz nasionka brzoskwinki, masz pestki?
Mhm. O, a teraz muszę sypać to.
Ups.
A teraz
I podlejesz je, tak?
no.
I gdzie je postawimy, żeby ci urosły?
Mm. Najlepiej w słońcu.
W słońcu? To może na parapecie w twoim pokoju, co?
No. Nie.
Co chciałeś mi powiedzieć?
No, że mamusiu, Ukraina jest zła.
Tak. A dlaczego?
No bo chce nas zabić.
A kto ci tak powiedział?
Kuba
A może bez nazwisk? A kto jemu tak powiedział?
nie, może sam wie.
Zna Ukrainę?
No.
O kurczaki. To co my teraz zrobimy?
Kuba będzie ze mną wojskiem.
Okej. I jak to będzie działać?
Będziemy jechać czołgiem. I tyle.
To idź, to idź, narysuj plan.
Okej.
Trzy, dwa, jeden, start! Um, a propos tego Montessori, słuchajcie, to um, jedna rzecz, która mnie <laughs> bardzo niepokoi, to oczywiście w Montessori mają być te grupy mieszane, czyli te starszaki mają uczyć te młodsze dzieci, te młodsze dzieci mają um, się uczyć um, tych instrukcji od tych starszaków. Tylko że to wiąże się też z tym, że na przykład mój Adasiek um, ogląda, nie wiem, Świnkę Peppę, a oni już Jurassic World i takie inne straszne filmy. E, słuchają też, jak rodzice rozmawiają o tym, co się dzieje na świecie i powtarzają tyle, co wiedzą. Także no, są plusy i minusy.
My jesteśmy
No i rysuję plan ataku na Ukrainę. Chodź no tu do mnie, pokaż ten plan.
Ukraina.
Co to tu jest narysowane?
Przez zakaz Ukrainy, a te kółko to znaczy, że ja z Kubą, że moje całe wojsko z Kubą
Tato. Mama. Tato. Tato.
Mhm.
ym, pójdzie do Ukrainy.
Tato. Tato. Ada. Mamy.
Nagrywamy.
Mamy.
A tu mamy taki plan na wojnę, słuchajcie. No co zrobić, no? Taki. I ta czerwona kropka to co to jest?
Y, to, to jest, to jesteśmy my.
Mhm. Na balkonie zrobiło się bardzo gorąco, więc dzieci przeniosły się do swojej sypialni. I może pokażę Wam,
Mama, mama, mama.
co tutaj nie pasuje. Pokaż.
Tutaj.
Pasuje, okej, brawo. Więc pomyślałam, że pokażę Wam, jak teraz wygląda pokój dzieci, bo troszkę się zmieniło. E, Troszkę też narobiłam sobie problemu, bo wyjęłam większość zabawek na półkę, tak żeby miały po prostu je dostępne, z czego codziennie robi się ogromny bałagan.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Ale na razie tutaj,
Tutaj. Tutaj.
tutaj.
Tutaj.
Ale na razie jakoś to wytrzymuję, zobaczymy.
Mamusiu, popatrz.
Może jak tacie puszczą nerwy, to w końcu zamontuję mi jakieś półki na tej ścianie.
Mamusiu, po... wiesz, gdzie jest
Tutaj.
Tutaj.
bateryjka? Wiesz, gdzie jest?
Tutaj.
Tutaj.
Tutaj. Tutaj.
Idę wam pokażę.
Tutaj.
Tu jest bateryjka. Jak ty ją znalazłeś?
Pokażę ci, mamusiu.
Odkręciłeś coś?
I...
Och, ty łobuzie.
I...
Tutaj.
Jak stracimy, a jak stracimy, to...
Tak pomyślałam, że pokażę Wam pokój, który nie jest posprzątany, tak jak on wygląda w trakcie zabawy, bo dostaję coraz więcej informacji o tym, jak mam posprzątane w domu, jak tu jest idealnie i w ogóle jak jestem super mamą. Słuchajcie, to wcale nie jest tak, więc na początku, żeby Was nie wystraszyć, pokażę Wam narożnik, który wygląda w miarę. Oprócz tego, że książki są tu upchnięte, bo nie mam co z nimi zrobić, muszę zrobić całkowitą rewizję. To tu są zabawki Asi, jej puzzle takie dwuczęściowe, reszta książeczek. Tu jest pufka, tam są odłożone ciuszki, które po prostu muszę oddać albo sprzedać. Komoda i szafa z ubraniami, a na komodzie ogólnie to to wszystko jest fajnie zaplanowane, bo oprócz tego, że tu jest latawiec, To tutaj mam taką podziałkę właśnie na zeszyty, malowanki, różne Adaśka i jego prace. Tu jest organizer na kredki, który powinien pięknie wyglądać, gdyby to wszystko było na <laughs> swoim miejscu, słuchajcie. O, tu trochę Play-Doh, tu jakiś klej, który powinien być tutaj. Co się stało, Adaśku?
Ja mam rękawku tak jak tutaj.
Chcesz być duchem?
No.
Dobra, to już robimy, poczekaj. Stryk i jesteś duchem. Super straszny duch. Dobra, wracamy. E, tutaj trochę nowego Lego. Jakieś książeczki, które Adaś po prostu przemyca i czyta. Też tu nie powinny być. E, no, o patrzcie, nawet skarpetki się znalazły. Także tak to wygląda. E, no i co? I teraz idziemy do tej strasznej części. Tu wcześniej, pamiętacie, miałam książki na oknie. Ja wiedziałam, że to nie jest najlepszy pomysł, więc szybko z tego zrezygnowałam. I w związku z tym, że Asia śpi już na jednym łóżku z Adasiem, no to słuchajcie, patrzcie to. W pokoju mamy jeszcze zjeżdżalnię, której tata nie mógł się oprzeć, jak był w Kauflandzie. Co prawda ja byłam bardzo niezadowolona z tego powodu, ale dzieci naprawdę bardzo z niej korzystają. Jeszcze rowerek Asi. Tutaj czekajcie, odłożę te książki.
Jeszcze domek na książkę.
No i tu są, o, i tu są e, książeczki, które właśnie muszę e, ogarnąć dokładnie, bo nie ze wszystkich Adasiek korzysta. E, mamy traktor. Mamy fajnego pieska, który ogólnie powinien prosić o swoją przekąskę. E, tu puzzle, które Asia układa, powinny być zdjęte, bo całkiem dobrze już jej idzie. Jak są rozłożone, to je składa. Tutaj drzewko, które wyjęłam, którym Asia nigdy się nie bawiła, dostała je na święta Bożego Narodzenia od Mikołaja. I słuchajcie, ja myślałam, że będzie super zabawą, bo Adasik miał coś bardzo podobnego, jak był malutki i ją uwielbiał właśnie jak ta kulka spadywała po takiej spirali. Niestety to jest e, fatalne, chociaż muzyczka ma fajną, więc Asia się tym bawi. Wyjęliśmy Baza Astrala, który dawnego, dawno już Adaś się nim nie bawił. E, to już chyba Wam wspominałam o tej zabawce. Też jak są e, te klocki, te klocki wyjęte, to Asia je wrzuca i na tym zabawa się kończy. Tu są karty. O! Karty są... Adasiu, proszę. Karty są po to, żeby wkładać je do portfela. Literki są po to... Adasiek, ja poprosiłam. Literki są tutaj. Tu jest dinozaur.
który potrafi coś jeść. Tu jest świetna rakieta, która ma kosmonautów i nawet ufolutka. Także naprawdę świetna zabawka. No i tu we wszystkich różnych pojemnikach są przeróżne e, zabawki. Przepraszam. Tutaj na przykład pan ziemniak.
Masiu, może, może, może.
Tu na przykład wszystko drewniane dla Asi. Tutaj jakieś elektroniczne tablety i piłeczki, duplo, no nie wiem, czy mam wam lecieć dalej. Tu zwierzątka i ludziki, instrumenty, tu wszystkie gryzaki. Tu ostatnio, słuchajcie, kupiłam te jajka. Na pewno o nich słyszeliście. Te, które się dopasowywuje kształtami i kolorami. Miały być super furorą, leżą w szufladzie zamknięte. Tu mamy pluszaki. Co my tu dalej mamy? Tu są wszystkie rzeczy, które nie pasują do żadnej z kategorii, słuchajcie. Na przykład taki świecący misiu, albo takie klocki, czy taki też świecący duszek.
U, u,
Jest duch? Albo taki krab bryloczek, telefon. Tak? Wszystkie takie drobiazgi.
u.
Tu mamy wszystkie auta. Tu małe Lego. Tutaj zestaw Majsterkowicza. Tutaj wszystko do strażaka. A tu Play-Doh, o którym wcześniej mówiliśmy.
A, a tutaj małpa, to, to jej się nudzi.
<laughs>
Nie. Czy mogę zobaczyć to?
No a z tej strony, słuchajcie, jest łóżeczko. Asia już śpi tutaj na dole, Adasiek ciągle śpi u góry. Tu jest strażak sam zrobiony przez babcię Wiesię. Tu jest ciągle kotek ukochany i szalik, z którym Adasiek śpi. Zawsze butla wody. O, a tu jeszcze muszę przewiesić e, nasze rączki. Asia miała tutaj sześć miesięcy, więc Adasiek miał trzy i pół roczku e, i nasze dłonie odciśnięte na tych pleksowych e, ramkach. No. O, tu jeszcze zapomniałam wam pokazać. Właśnie Adasiek zrobił bałagan, bo przebierał się w ducha. E, ale chodzi o to, że tutaj jest skrzynia z właśnie przebierankami. I też jest, ona ogólnie się domyka, jak jest ogarnięta. Pod nią Cała skrzynia z różnymi malowankami, kolorowankami, wycinankami, wszystkim, co by tylko się chciało. Słuchajcie, tego jest mnóstwo. I obiecałam sobie, że to specjalnie wyjmę, dlatego żeby zacząć z tego korzystać. Zobaczymy, jak mi pójdzie. I słuchajcie, tak to wygląda. Fajnie jest pokazywać piękne, uporządkowane, posprzątane pokoje bez zabawek, które są mega poukładane. Ale życie wygląda inaczej. Wiadomo, tak jak ja teraz wystawiłam te zabawki na półkę, żeby się dzieci bawiły, to tym bardziej będzie większy bałagan. Staram się to minimalizować i jakoś ograniczać. Ale myślę, że tak jest też dla nich wygodniej. Te półeczki, które są wysuwane, Adasiek już pamięta, co gdzie, co gdzie jest. I czasami jak się bardzo nudzi, to wysuwa i sobie zagląda, co może zrobić.
Nie, to jestem ja.
Ja ciągle staram się aranżować jakieś zabawy, czyli nie wiem, wyjmuję dwa ludziki, trzy samochody, jakiegoś dinozaura, stawiam do tego tą rakietę i bawimy się, nie wiem, w lot w kosmos albo coś takiego.
To jestem ja.
Także to bardzo pomaga um, ruszyć wyobraźnię dzieci. No, ale tak jak mówię, pięknie i kolorowo to na pewno już u nas nie jest i chyba już nie będę o to tak bardzo dbała, żeby to wyglądało tak instagramowo, bo chyba, bo chyba nie o to chodzi.
Uwięziony krawy krawą. Ja, ja. Dali mnie nie
Myślę, że każdy dom musi być funkcjonalny i praktyczny, a nie jak pocztówka. <laughs> Dobra, tym akcentem <laughs> zakończę dzisiejszy filmik.
Dali mnie
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał i lubicie takie mm, nagrania z, z życia naszego, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał.
Ciśnie mnie po tronie.
I dziękuję Wam bardzo. Pa, pa!
Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa.